Siemanko, w dzisiejszym filmie chciałbym wam pokazać, jak spróbujemy usunąć mocowanie przyklejone nie przy, y, oryginalnie, tylko przez ziemię na takim trudno dostępnym miejscu. I w sumie jestem ciekawy, czy to puści. Czy to puści, jak ten klej trzymie, klej do tego mocowań. I ja tu mam takie właśnie mocowanie. Tu i to było mocowanie do przetwornika do echosondy, ale jak siedzę na tym belly tam, to tu mam daleko, jak na przykład się woduję, to mam daleko i nie umiem sięgnąć tego, żeby te, ten przetwornik do wody włożyć. I chcę to usunąć stąd i przekleić. A te, te mocowanie będzie na pewno już nie do użytku, bo, bo one raczej po odklejeniu się nie nadają, ale chcę przełożyć te mocowanie, znaczy te samej firmy w te miejsce, żeby tu mieć po prostu łatwiejszy dostęp do, do przetwornika, żeby go do wody włożyć. Tak więc zostańcie i obejrzyjcie, czy do rada to, to odkleić. Tak więc ustawiam ta kamera i grzejemy tak jak za ostatnim razem. Kleszcze, dwie pary, najlepiej te cienkie, no niestety nie mam. Opalarka, grzejemy i próbujemy. Tak. Aha, co chciałem powiedzieć, no i tu widać, że tu jest właśnie, tu są takie rywki, nie? Bo tu jest tego dodatkowo guma przyklejono. Takie zabezpieczenie przed, żeby się nie stu... no dziura nie zrobiła, nie? W bellybocie jak dojeżdżamy do brzegu albo nie wiem, do, do, do jakiejś burty, obojętnie do czego, nie? No i na tym to przykleiłem, też trzymie bomba. No i obejrzymy, czy teraz właśnie to lekko puści. <laughs> Zaczynam i, i zostańcie i patrzcie.
Zjeżdżam ten belly boat. I nawet na takiej trudnej powierzchni, a trzymie to niemożliwe. Nie powiem, że łatwiej się trochę odkleja skóry tych rowków tu, ale trzymie. Przetworniki nie są jakoś takie ciężkie. O, środek puścił, to już jest sukces. Jak już ten twarde miejsce puści.
O. I nawet takie ciężkie miejsce do klejenia. A czy mało bomba. No to ten klej będzie trzeba usunąć. Ale dzisiaj raczej nie. Bo jutro na ryby i nie ma czasu. <laughs> No i tak to wygląda. No, udało się odkleić. Tak więc klej dedykowany do, do klejenia tych mocowań trzymie jak oryginał. No bo na pewno używałem tego samego albo podobnego, na podobnej zasadzie działania, nie? No, trochę żech się zmęczył przy tym. <laughs> Dobra, dzięki za oglądanie. Jak się podobało, kciuk do góry, subskrypcja. Hej.